W poznaniu kropka p l. Poznań w minutę.
Zarząd Komunalnych Zasobów Lokalowych wystawił pod wynajem pięćdziesiąt jeden mieszkań w wyremontowanej kamienicy przy Placu Bernardyńskim. Oferta przeznaczona jest wyłącznie dla obecnych mieszkańców komunalek. Muszą oni posiadać tytuł prawny do zajmowanego lokalu i nie mieć zaległości czynszowych. Wnioski o przydział można składać do dwudziestego czwartego listopada. W Poznaniu z inicjatywy Caritas powstanie niezwykłe miejsce, ogród społeczny przeznaczony dla osób bezdomnych. Leśnicy z Nadleśnictwa Babki przekazali hojny dar w wysokości dziesięć tysięcy złotych na zakup roślin. Rogale świętomarcińskie są bez wątpienia jednym z bardziej znanych symboli Poznania. Od kilku dni w związku z imieninami świętego Marcina zainteresowanie nimi rośnie. W tym roku za kilogram zwijanego ciasta z makowym nadzieniem trzeba zapłacić od pięćdziesięciu siedmiu do prawie siedemdziesięciu złotych.